trzy, dwa, jeden, jesteśmy, Prawda Moto, po zakończeniu niesamowitego Grand Prix w Holandii na torze Zandvoort i na początek powiem tak, bardzo się cieszę, że w Holandii mamy wyścig, bo przypominają mi się najlepsze czasy fascynacji włoskich kibiców na Monzy sukcesami Michaela Schumachera, czy też znów Michaela Schumachera sukcesy w Niemczech na Hockenheim, albo ta płonąca Brazylia Interlagos, kiedy Senna wygrywał. To jest właśnie ta pasja.
Na pewno tak, na pewno to świetnie wygląda. Od tej strony wyścig oczywiście spełnił wymagania, myślę, najwybredniejszych kibiców, znawców Formuły jeden. Natomiast od strony sportowej ja mam jednak tutaj jakieś kamyczki do wrzucenia do ogródka. Myślę, że przez pierwszy rok, dwa, czy może nawet trzy tego typu komentarzy nie będzie. Ale przecież sam zauważyłeś, że ten tor no, nie jest najłatwiejszy od strony sportowej, tak to określmy. Może źle się wyraziłem. Ten tor jest, należy do tych obiektów, na których trudno się po prostu wyprzedza. Przecież manewry wyprzedzania to jest esencja, proszę Państwa, tego sportu i taki tor, który nie pozwala na wyprzedzanie, no nie należy do najbardziej ulubionych przez kibiców. Na tym torze tak jest. Ja powiem zupełnie szczerze, że myślałem, że będzie inaczej, bowiem e, mówimy tak e, no, z przymrużeniem oka o tych obiektach, które powstawały, e, których kształt, zarys powstawał w pracowni słynnej architektonicznej Hermana Tilkego w Akwizgranie. E, mówiliśmy nawet o nich Tilkedromy, prawda? Tak się o tych torach mówiło. Tutaj e, ktoś inny stworzył ten tor, mało tego. Dyrektorem tego toru przez wiele, wiele lat był John Hans, w zasadzie Hugenholtz, który przecież zaprojektował słynną Suzukę i ten jego duch tu się na tym torze czuje. Między innymi nowe kierownictwo tego toru poprosiło włoską firmę, a nie Hermana Tilke, o to, aby stworzyli te wszystkie modyfikacje i powiedzmy sobie szczerze, to są bardzo duże modyfikacje, jeżeli chodzi o ten tor. I no, głównie przede wszystkim chodziło o te pochylone zakręty. F I A musiała wyrazić na to zgodę, bo to nie było takie proste. Te pochylenia są bardzo duże, szczególnie trzy, trzeci i czternasty zakręt. No i liczyliśmy na to, że to pozwoli na rozwinięcie jednak tych większych prędkości, bo tak rzeczywiście było, i że będzie tych manewrów wyprzedzania zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Okazało się, że nie, że jednak jest trudno wyprzedzać i w zasadzie walka rozegrała się od razu na samym początku. Verstappen fantastycznie wystartował. No później oczywiście wiemy, że bardzo dobra strategia ze strony Red Bulla, z kolei szukanie jakiegoś rozwiązania, takie bardzo gorączkowe szukanie rozwiązania ze strony ekipy Mercedesa, nawet doszło do jakichś kuriozalnych decyzji pod koniec wyścigu.
E, Do niczego to nie doprowadziło. No było troszkę tych manewrów wyprzedzania. Na całe szczęście na samym końcu, na ostatnim siedemdziesiątym drugim okrążeniu Robert Kubica wyprzedził Latifiego.
Ach, i bardzo się cieszył z tego powodu. Nie wiem dlaczego tak bardzo cieszył się, że wyprzedził e, Williamsa, bo on tak to określił. Ale, ale trzeba też e, chyba sobie powiedzieć e, szczerze, bardzo solidny wyścig Roberta, piętnaste miejsce, zważywszy na to, że jeszcze w sobotę wczesnym rankiem nawet nie przypuszczał, że będzie e, sytuacja taka, jaka miała miejsce w dalszej części dnia i w niedzielę, że będzie musiał po jednym treningu brać udział w kwalifikacjach i w wyścigu na torze, który nie jest łatwy, nie jest e, łatwym znaleźć optymalne ustawienie i przede wszystkim pojechać szybko.
Spróbujcie Państwo zgadnąć. <laughs> No nie miał takich, takiej szansy, bo przecież piątkowe treningi do tego służą kierowcom i tak i tak skrócone teraz do godzinnych, ale jednak była szansa. No, Robert miał tylko ten trzeci trening i później już kwalifikacje. Jasne było, że tutaj na cuda nie mamy co czekać. Natomiast, no tak jak powiedziałeś, mi się wydaje, że zaprezentował się solidnie, jednak to jego duże doświadczenie odegrało pewną rolę.
Żadnych błędów, żadnych jakichś takich wycieczek poza tor.
Tak, nie było jakichś his- Dokładnie, a o te wycieczki, jak wiemy, było bardzo prosto, szczególnie w tych zakrętach trzy i czternaście. Ja z uporem maniaka cały czas te zakręty przypominam. Mnie się osobiście one bardzo podobają, bo nie ukrywam, że lubię wyścigi na owalach w Stanach Zjednoczonych. To jest zupełnie coś innego, zupełnie inaczej te auta muszą być skonfigurowane, przygotowane. Tutaj też inżynierowie Formuły jeden spotkali, no, mieli kolejne jakieś takie wyzwanie, które wcześniej nie spotkali, którego wcześniej nie spotkali na swojej drodze. To było też wyzwanie dla opon. Zwróćcie Państwo uwagę, jak zmieniała się ta strategia, prawda? Pirelli gdzieś podało jakąś taką symulację strategii. Na początku spodziewano się, że mogą, może być więcej niż jeden pit stop, że mogą być dwa pit stopy, ale oczywiście ideałem jeden pit stop, natomiast no, poza Bottasem cała czołówka jednak pojechała na dwa pit stopy. Robert, tak.
No Bottas i tak zjechał w końcu, bo mógł zjechać.
No tak, no ale już traktujmy, że, traktujmy, że pojechał na jeden pit stop.
No,
W ogóle to, co się stało z Bottasem w końcówce, nie wiemy do końca. Ja mam takie oczywiście podejrzenie, bo aż mi się nie chce wierzyć, żeby wykonali jakąś niewiarygodną taką pomyłkę, bo to tak można w takich kategoriach określać, bo najpierw mu dają opony, które pozwalają na wykonanie najszybszego okrążenia, a później mu zabraniają to okrążenie wykonać, prawda? Więc no to, to jakaś kuriozalna historia. Ja myślę, że gdzieś zobaczyli, że coś się tam jednak działo, bo zwróć uwagę, że Ten postój Bottasa trwał pięć sekund, czyli bardzo długo.
Tak, przytrzymany został.
Został przytrzymany, ale może to nie było bez powodu. Może coś w tym czasie jednak zmienili, poprawili, bo był jakiś drobny, mały problem się pojawił, który chcieli w ten sposób przykryć i chcieli, żeby jednak ten Bottas dojechał na trzecim miejscu, bo dzięki temu zdobyli po pierwsze piętnaście punktów w łącznej klasyfikacji, a więc są na pierwszym miejscu wśród konstruktorów. No i do tego wszystkiego Bottas awansował na trzecie miejsce, spychając z tego trzeciego miejsca Norrisa, więc to było bardzo ważne, bardzo istotne, więc ja bym tutaj też podejrzewał i tego typu rozwiązanie.
Natomiast wracając do Roberta, jeszcze dwa tygodnie temu walczył za sterami zupełnie innego samochodu. Jak powiedział w wywiadzie, dziś na starcie po raz trzeci tak naprawdę startowałem. Miałem całą procedurę startową w tym sezonie, więc trzy razy mieliśmy treningi z jego udziałem, po raz ostatni na Węgrzech. Sam zresztą podkreślał, że tego auta nie czuje tak dobrze jako ubiegłorocznej konstrukcji Saubera, a mimo to pojechał w bardzo przyzwoity sposób i e, jeśli zobaczymy go we Włoszech, to zakładam, że jego tempo też znacznie się poprawi w stosunku do Giovinazziego, bo to jest punkt referencyjny dla niego.
No tak, Giovinazzi, nie wiem, tak jakby czuł jakiś wiszący nad nim bat i, i nagle wznosi się na wyżyny swoich możliwości. Rzeczywiście to siódme miejsce w kwalifikacjach, to przyznasz, że była to dla wszystkich dość duża niespodzianka. W wyścigu też się nieźle spisywał, chociaż miał tam trochę pecha. Ostatecznie skończył oczko wyżej od Roberta Kubicy.
Przebita opona, nieplanowany postój.
Tak. No Robert z kolei potrafił zadbać o te opony. Zwróćmy uwagę, że przejechał bodaj czterdzieści dwa okrążenia na tej pośredniej mieszance, więc to tylko świadczy o tym, że jednak też potrafi zadbać o te opony. Jechał no, w miarę przyzwoitym tempem na miarę możliwości swojego samochodu. E, wszyscy oczywiście pytali nas, proszę Państwa, przed tym wyścigiem, e, czy Robert w związku z tym, że tak niespodziewanie znalazł się nagle w składzie zespołu, czy ma szansę, aby w przyszłym roku zająć no, etatową pozycję, etatowego kierowcy w Formule jeden. Nie wiem, czy w Alfie Romeo, czy może w jakimś innym zespole. Ja może troszeczkę tak przewrotnie odpowiadam, że musiałby Robert wykonać coś nadzwyczajnego. Nadzwyczajnego na miarę tego, co zrobił George Russell w ubiegłym roku podczas Grand Prix Sakhir. Jest tylko jedna mała, subtelna różnica. George Russell zastąpił wtedy Lewisa Hamiltona, czyli dostał do rąk najlepszy w owym czasie samochód w Formule jeden. Natomiast no, Robert Kubica dostał, powiedzmy to, przedostatnią w tym momencie maszynę w całej stawce.
Ja myślę, że mnóstwo jest różnic między Russellem i Robertem, a przede wszystkim miejsce w karierze, bo dopiero Russell rozpoczyna.
No, dzieli ich pokolenie, nie oszukujmy się.
<laughs> Tak, to nie jest dwa tysiące szósty rok.
Tak, Robert, Robert, proszę Państwa, siódmego grudnia skończy trzydzieści siedem lat. Miesiąc później trzydzieści siedem lat skończy Lewis Hamilton. No, Max Verstappen ma dwadzieścia trzy lata. Russell też należy do tego najmłodszego pokolenia kierowców. To jest inne pokolenie. Musimy wziąć to pod uwagę, że my sobie tu z Krystianem właśnie rozmawialiśmy na ten temat, że od momentu startu Roberta w Formule jeden do dzisiejszych czasów samochody Formuły jeden zmieniły się w sposób radykalny. Kiedy Robert zaczynał swoją przygodę z Formułą jeden, samochód Formuły jeden ważył sześćset kilogramów, a dzisiaj waży prawie dwieście kilogramów więcej, więc w przypadku Formuły jeden to jest po prostu przepaść. Są zupełnie inne opony, jest oczywiście zupełnie inny układ napędowy. Mamy te hybrydy, kiedyś były to całkowicie silniki spalinowe. Rozkład masy zupełnie był inny w tych autach, inny sposób wyważania tych samochodów. Dzisiaj to wygląda wszystko inaczej, więc to, że Robert panował kiedyś bardzo dobrze nad ówczesnymi samochodami i potrafi nadal panować nad tymi obecnymi, no to rzeczywiście czapki z głów.
Wracając do tego, co elektryzuje nas od początku sezonu, jak ktoś kiedyś mądrze powiedział, w polityce nie jest ważne, kto ma rację, a kto kogo oszukał. I patrzę na to, co dzieje się między Mercedesem i Red Bullem. W tej chwili schodzimy już na płaszczyznę, na płaszczyznę zatrudniania kierowców, a kością niezgody jest Aleksander Albon. Z jednej strony Mercedes nie chce dopuścić, żeby kierowca Red Bulla jeździł autem, które ma jednostkę napędową Mercedesa z oczywistych względów. Zresztą Toto Wolff nie ukrywa, Red Bull ma przecież budować własne jednostki napędowe i myślę, że taka informacja jest bezcenna dla nich. A z drugiej strony yy, mamy dwa miejsca, o których yy, cały czas się dyskutuje. Z jednej strony właśnie Sauber, to przy okazji Roberta Kubicy, a z drugiej strony Williams, gdzie także jest wakat po tym, jak najprawdopodobniej, a w zasadzie to chyba najgorzej pilnowana tajemnica, George Russell przecież jest w drodze do Mercedesa.
No tak, natomiast Toto Wolff powiedział ostatnio, że nie będzie oczywiście robił żadnych przeszkód, stawiał żadnych przeszkód Albonowi. W domyśle chodzi o tę potencjalną posadę, to potencjalne miejsce w Williamsie. Nie wiem, bo może Toto Wolff...
Ale o ile zrezygnuje z zobowiązań wobec Red Bulla.
No właśnie, więc właśnie, więc tu jest cała, cała też dodatkowa historia. Ewentualnie Toto Wolff wie troszeczkę więcej o czymś, o czym my nie wiemy, bo jest mi sobie, proszę Państwa, bardzo trudno wyobrazić taką sytuację, żeby Mercedes w sposób świadomy dopuścił po prostu człowieka Red Bulla, bo to tak należy nazwać, do swoich tajemnic, bo przecież w samochodzie Williamsa jest ten agregat, tak to nazwijmy, Mercedesa. Ale oczywiście, jeżeli Albon zrezygnuje z kolei z drugiej strony na to patrząc, to niewątpliwie, czy nie wiem, czy Państwo wiecie, orientujecie się, że ten słynny napój, właśnie czerwony byk, no, pochodzi z Tajlandii, prawda? I ba, tam jest nadal główny właściciel, pięćdziesiąt jeden procent, o ile mi wiadomo. W związku z tym jest ogromny nacisk, aby w barwach właśnie tego napoju jeździł kierowca z Tajlandii. Przecież Albon jest Tajem, więc to jest oczywiste, więc nie sądzę, żeby Toto Wolff, czy w ogóle Mercedes, żeby się zgodzili na tego typu rozwiązanie. No byłaby to, byłby to przykład e, krańcowej po prostu nieroztropności. Myślę, że do tego nie dojdzie. Toto Wolff jest zbyt mądrym człowiekiem, Mercedes na to sobie po prostu nie pozwoli. No a jeżeli rzeczywiście by do czegoś takiego doszło, to powiem szczerze, że moje zdziwienie nie miałoby granic.
Jak twoim zdaniem, bo za kilka dni mamy jeden z najciekawszych i wyczekiwanych wyścigów co roku, a więc będziemy na Monzy. Jak może wyglądać twoim zdaniem układ sił, bo patrząc nawet na to, co dzieje się w ostatnich wyścigach, to zdecydowanie przewaga jest po stronie Red Bulla i tylko przypadki, czasami losowe, ale czasami, czasami też nie, sprawiają, że mamy bezpośrednią wciąż rywalizację, bo gdyby nie Azerbejdżan, Węgry, Silverstone, to myślę, że Verstappen byłby daleko z przodu w punktacji.
No tak by było, ale Monza jest wyjątkowym torem, jak wiesz, gdzie dochodzi często do wyjątkowych rozwiązań. Także pisanie scenariusza pod Monzę jest dość ryzykownym zadaniem. Oczywiście, że może tam zwyciężyć Max Verstappen, może tam zwyciężyć Lewis Hamilton, ale może wygrać nagle nowy Sebastian Vettel czy Pierre Gasly, a może Ocon, prawda?
Pierre Gasly.
Tego typu rozwiązania są możliwe. Może dojść do różnego rodzaju sytuacji, może nagle spaść deszcz, bo już mieliśmy przecież deszczowe Grand Prix Włoch. To jest...
Taki młody Niemiec wtedy wygrał.
Tak, tak, właśnie. To jest nieprzewidywalne. Później jeszcze cztery razy został mistrzem świata, no ale to tak, tak czasami bywa. Tam rozpoczynał swoją wielką karierę w sensie pierwszego zwycięstwa. No Robert też pierwszy raz tam stanął na podium i to już w trzecim wyścigu. Przyćmił wtedy ten, ten, to trzecie miejsce, to podium Roberta Michael Schumacher, który ogłosił po wyścigu, że przechodzi na emeryturę. Nie dotrzymał notabene słowa, bo jak wiemy, później wrócił do Mercedesa. Także wszystko się tam może zdarzyć. Na pewno będzie to bardzo ciekawy wyścig. To jest wyjątkowy tor i chociaż mówiłeś o tym, że Zandvoort, no całe Grand Prix, wyjątkowa oprawa, wyjątkowa atmosfera, reakcja kibiców, ja jednak pozostanę przy swoim i Zawsze, jeżeli ktoś mnie pyta, że chciałby zobaczyć Grand Prix Formuły jeden na żywo, to gdzie ma pojechać, to typ jest jeden – Monza.
Myślę, że to jest dobry typ, chociaż przyznam szczerze, bardzo wysoko w klasyfikacji obecnie jest Holandia, przynajmniej jeśli chodzi o atmosferę dla kibiców. I na koniec, jutro bodajże jest test Kimiego Raikkonena, który dostał pozwolenie, w tej chwili jest już w Szwajcarii. Dwa testy są potrzebne, by dopuścić go do startów. Pamiętam, że chyba z Perezem była taka sytuacja, że bardzo blisko siebie były eliminacje Grand Prix i tym samym Hülkenberg zastępował go w dwóch wyścigach, a nie w jednym. I bardzo podobna jest to sytuacja teraz, co będzie chyba dla nas dodatkowym smaczkiem, no bo tak jak wspomniałeś, tak, Robert i Monza to jest takie połączenie bardzo elektryzujące, szczególnie, że tam stał dwukrotnie na podium.
Jest szansa dla Roberta. Tak, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kimi, dla mnie jest ciekawa jedna inna historia, bo nie było tutaj w Holandii Josta Capito, czyli szefa, proszę Państwa, zespołu Williamsa. Nie było go dlatego, bo się przed, tuż przed wyścigiem w Holandii spotkał na kolacji z Kimim Raikkonenem i chociaż z tego, co wiemy, testu, test nie wykazał u niego, nie był test pozytywny, to Jost Capito zdecydował się jako tak no, zapobiegawczo dmuchać na, na zimne, nie pojawił się na, na torze. Natomiast interesujące jest, po co Jost Capito, szef Williamsa, spotykał się z Kimim Raikkonenem.
Może chcieli o rajdach porozmawiać.
Może chcieli o rajdach porozmawiać, bo przecież jak wiemy, Jost Capito był przez wiele lat szefem ekipy Volkswagena w czasach, kiedy zdobywała wszystko, żarty żartami, no zawsze coś jest na rzeczy. Kimi Raikkonen ogłosił oczywiście, że kończy swoją wielką przygodę z Formułą jeden, natomiast no ja zastanawiam się nad tym, że gdyby doszło do takiego karkołomnego, powiedziałbym, rozwiązania i takiego karkołomnego składu w ekipie Williamsa w postaci Alexa Albona i Nicolasa Latifiego, to byłoby to rozwiązanie godne pożałowania z wielu względów, od każdej strony. Oczywiście ten Albon, człowiek Red Bulla z silnikiem Mercedesa za plecami, to jest trudno sobie wyobrazić.
I który nie jest przeciętnym kierowcą, należy.
No jest, jest dobrym kierowcą, ale nie jest to, nie jest to George Russell, to jest pierwsza sprawa.
No nie jest to George Russell, na pewno.
A druga sprawa, takie zespoły, tam są nowi właściciele w Williamsie, przecież jak wiemy, i oni potrzebują kogoś z nazwiskiem, kogoś, kogo mogą wygrać fantastycznie marketingowo, promocyjnie, a Albon i Latifi, no zgodzisz się ze mną, no Albon może jeszcze troszeczkę bardziej, ale Latifi no w Polsce może być tylko popularny ze względu na swoją polską narzeczoną, natomiast no, na świecie myślę, że nie jest szerzej znany, a oczekiwania oczywiście właścicieli tego zespołu są zupełnie inne, więc może ta rozmowa Josta Capito z Kimim Raikkonenem jednak miała coś na rzeczy.
Coś mi się zdaje, że nie tylko wspaniały tor Monza, ale również do, poznamy odpowiedź na kilka interesujących nas pytań właśnie na tym obiekcie. Klikajcie, subskrybujcie Prawda Moto, będziemy z wami także po zakończonym Grand Prix Włoch.